Z tej strony Piotr Maciążek, a to jest podcast Zielony Wymiar. Ale czy dzisiaj będzie zielono? Ja sobie zanotowałem, że dzisiaj będzie o trumpistach, antyklimatystach. Dla części słuchaczy to będzie głos rozsądku zza oceanu, który właśnie ukróci politykę klimatyczną zabijającą zachodni przemysł. Dla innej części słuchaczy będzie to trwoga, przypomnienie sobie powodzi w Polsce i w Hiszpanii i świadomość tego, że jeżeli Stany Zjednoczone przestaną wspierać globalne aspiracje związane z klimatem, to czeka nas katastrofa. A zacznę od tego, że Donald Trump, czyli prezydent elekt amerykański, zaproponował postać niezbyt tajemniczą, bo niestety dość dobrze znaną i bardzo kontrowersyjną, czyli w sumie w stylu Trumpa, kandydata na stanowisko sekretarza energii. Dlaczego mówię, że postać kontrowersyjna? Ponieważ chodzi tutaj o Chrisa Wrighta, który zasłynął m.in. tym, że wypił przed kamerami płyn do szczelinowania hydraulicznego. Są to chemikalia, które używa się do procesu wydobywania gazu łupkowego. To powinno wam wszystkim już wiele mówić na temat tego, z jaką postacią mamy do czynienia. Mamy do czynienia w zasadzie z przedsiębiorcą, a dziś lobbystą przemysłu naftowego i gazowego. Jeżeli taka osoba będzie sekretarzem energii w Stanach Zjednoczonych, no to wszyscy inwestorzy powinni obawiać się tego, czy kurs Stanów Zjednoczonych na globalne porozumienie klimatyczne, o czym zaraz powiemy, ale też na przykład fundusze inwestycyjne związane z ESG, czy szeroką branżę OZE, która się w Stanach Zjednoczonych bardzo szybko rozwija, czy to wszystko będzie kontynuowane. Cóż, na pewno kontynuowane są zapowiedzi republikanów, m.in. Mike'a Johnsona, czyli przewodniczącego Izby Reprezentantów, na temat poszerzenia koncesji na wydobycie ropy i gazu w Stanach Zjednoczonych. Krótko mówiąc, przybywa Trump i mówi: drill, baby, drill. Będzie więcej wiercenia, ale będzie więcej wiercenia w obszarach chronionych do tej pory, w obszarach bardzo kontrowersyjnych, bo niezwykle wrażliwych, jeżeli chodzi o bioróżnorodność. Mówimy tutaj między innymi o rezerwacie w Alasce, gdzie Trump zamierza znów wiercić, mówię znów, bo takie plany miał już podczas swojej pierwszej kadencji, ale zostały one uchylone przez obecnego jeszcze prezydenta Bidena w 2017 roku. Teraz sprawa powraca. Stany Zjednoczone zamierzają wiercić coraz więcej. No dobrze, ale mamy też na stole tak zwaną ustawę IRA, to jest ustawa pakiet antyinflacyjny, który inwestorzy powinni postrzegać przez pryzmat w zasadzie narzędzia protekcjonistycznego. Otóż Stany, twierdząc, że chodzi tak naprawdę o klimat, wykorzystały ten pakiet IRA do wspierania z budżetu federalnego różnych organizacji oraz przedsiębiorstw budujących technologie niskoemisyjne. No i mamy pierwsze efekty tego typu działań. Część firm z Europy przenosi się za wielką wodę. Europa próbuje odpowiedzieć na tą IRę w dość nieudolny sposób poprzez swój własny pakiet, to jest Net Zero Industry Act, ale tak naprawdę w obecnym ekosystemie europejskim pieniędzy jest zbyt mało, by zrównoważyć ofertę amerykańską i być może właśnie dlatego przez Europę w ostatnich miesiącach przetoczyła się dyskusja na temat tego, jak należy głosować i jaka powinna być waga poszczególnych krajów w systemie decyzyjnym Unii Europejskiej. Postrzega się tą dyskusję właśnie przez pryzmat próby zmiany finansowania i budżetu Unii Europejskiej, który jest zbyt mały. Mówił o tym na przykład Piotr Serafin, czyli za moment komisarz nadzorujący budżet i unijne pieniądze. On podczas przesłuchania przed Parlamentem Europejskim powiedział, nie mamy w tej chwili do dyspozycji w systemie europejskim odpowiednich pieniędzy, aby odpowiedzieć na wyzwania globalne. Wracając do Stanów Zjednoczonych, no uchylenie IRA byłoby niezwykle ciekawe, no bo tak jak powiedziałem, ta ukryta dotacja z budżetu amerykańskiego do wszystkich firm produkujących technologie niskoemisyjne, no jest sukcesem administracji Bidena. Powoduje, że Stany Zjednoczone osiągają istotną przewagę nad gospodarką europejską. Czy w takim razie Trump tak łatwo zrezygnuje z tej szansy na to, aby podkręcić amerykańską gospodarkę? Nie wydaje mi się, tym bardziej, że jak sobie wynotowałem, w większości stanów, gdzie IRA poprzez system dotacyjny wspiera biznesy, to w większości tych stanów rządzą republikanie. Więc odkręcenie tej IRY, przynajmniej w tej chwili werbalne przez Trumpa, nie będzie takie proste i w mojej ocenie raczej będzie ono symboliczne i będziemy mieli do czynienia z korektą, a nie z odwołaniem tego pakietu, bo po prostu w niektórych obszarach zielony biznes i zielone dotacje zaczynają się opłacać. Zresztą przemysł amerykański związany z ropą i gazem dość pozytywnie podchodzi do takich technologii i projektów jak na przykład wychwytywanie CO2, widząc w tym duże szanse biznesowe. Trump będzie to musiał mieć na uwadze, więc z jednej strony drill baby drill, ale z drugiej strony część tych zielonych zdobyczy administracji Bidena powinno no powinno przetrwać. Cóż jeszcze mamy istotnego, jeżeli mówimy o trumpistach, antyklimatystach? Otóż w poniedziałek w Baku rozpoczął się szczyt klimatyczny Organizacji Narodów Zjednoczonych, tak zwany COP29. Cóż, sprawa nie jest błaha, chodzi tutaj o to, aby ograniczyć globalne ocieplenie. W 2015 roku taki sam szczyt, poprzednia edycja w Paryżu, podkreślił, że trzeba podjąć działania, które spowodują, że globalna średnia temperatura nie przekroczy 1,5 stopnia Celsjusza. No, mam dla was złą wiadomość. Przekroczyła te 1,5 stopnia Celsjusza, idziemy na 2 stopnie Celsjusza. No, pewnie znów niektórzy z naszych słuchaczy się tym nie przejmą, a inni będą widzieli obrazki na przykład z Kotliny Kłodzkiej z okolic września. Bez względu na to, co na ten temat myślicie, no sprawa będzie miała implikacje międzynarodowe, bo jeżeli Stany Zjednoczone wycofają się z tego porozumienia, no to w zasadzie na przykład polityka klimatyczna Unii Europejskiej przestanie mieć jakikolwiek sens, skoro Amerykanie nie będą chcieli jako nadal, chociaż tutaj są rozbieżności metodologiczne, największa gospodarka globalna, nie będą chcieli uczestniczyć w tego typu działaniach. No i słuchajcie, w Baku szczyt klimatyczny COP29, niezbyt prestiżowy, ponieważ nie ma na nim ani prezydenta Joe Bidena, ani przewodniczącej Komisji Europejskiej Urszuli von der Leyen lub, jak mówi część elektoratu konserwatywnego, niechętnego działaniom proklimatycznym, Ursula von der Jeleń, a także nie ma przywódców Chin, Brazylii, Meksyku, Japonii i wielu innych, więc gdzieś ta paryska atmosfera 2015 roku kompletnie się ulotniła, a tymczasem gwałtowne zjawiska pogodowe cały czas dotykają również Europę w coraz większym stopniu. Co warto wiedzieć na temat tego, co trumpiści uważają o szczycie klimatycznym i szeroko tym globalnym konsensusie dotyczącym polityki klimatycznej? No cóż, przede wszystkim podczas swojej prezydentury pierwszej elekcji Trump wycofał Stany Zjednoczone z porozumienia paryskiego. Następnie Biden, czyli nadal jeszcze obecny amerykański prezydent, przywrócił Stany Zjednoczone do tego globalnego porozumienia klimatycznego, ale Trump już mówi o tym, że zamierza ponownie wycofać Stany Zjednoczone z tego porozumienia. No i tutaj, tak jak powiedziałem, miałoby to skutki szerokie, między innymi dla Europy. Inwestować w technologie niskoemisyjne jest sens, co już było widać na przykładzie tego, co mówiłem o IRA w Stanach Zjednoczonych. Natomiast podważyłoby to sens stawiania sobie sztywnych dat w dochodzeniu do pewnych celów neutralności emisyjnej. Tu Europa mówi o 2050 roku, a Amerykanie i Chińczycy raczej o 2060. Jak twierdzi część ekspertów, to 10 lat różnicy może zdecydować o tym, czy w Europie będą jeszcze jakieś firmy przemysłowe.
No i cóż, Trump może i zapowiada wycofanie Stanów Zjednoczonych z tego porozumienia klimatycznego, a to wymusiłoby na przykład w Polsce, w Europie, w Unii Europejskiej rewizję Zielonego Ładu. A przynajmniej taką mam nadzieję, jeżeli Bruksela nie straciła kontaktu z rzeczywistością i zamierza w jakikolwiek sposób bronić europejskich firm przed narastającą konkurencją amerykańską i chińską. Szczyt w Baku klimatyczny w ogóle oprócz tego, że ma dość niską rangę, jeżeli chodzi o oficjeli, którzy go odwiedzili, a w przypadku Amerykanów są to oficjele związani jeszcze z administracją Bidena, ale po drugie jest to szczyt bardzo trudny, ponieważ tak naprawdę dyskusja na nim, na jego obecnej edycji dotyczy kwestii finansowych, a te są najtrudniejsze. Otóż państwa negocjują nowy cel finansowy działań dla klimatu, który miałby zacząć działać w 2025 roku. Poprzedni negocjowano w 2009 roku. No to jest epoka, proszę państwa. I w 2009 roku ustalono, że państwa bogatej północy, bo mamy globalnie biedne południe i bogatą północ, będą przeznaczały minimum 100 miliardów dolarów rocznie dla krajów rozwijających się, czyli głównie tych z globalnego południa, w ramach wsparcia klimatycznego. To jest troszkę taka rekompensata, której my Polacy nie do końca ją łapiemy, dlatego że jakby kosztem klimatu gospodarki zachodnie na węglu zbudowały swój dobrobyt i teraz to ma być pewna forma rekompensaty, że te państwa w ramach jakby zadośćuczynienia za dewastację klimatu będą płacić krajom biedniejszym pieniądze na to, żeby rozwijać technologie proklimatyczne. Polska też budowała swój dobrobyt na węglu, tylko ten dobrobyt wyjeżdżał kolejami, szczególnie w okolicach Sławkowa, do Związku Radzieckiego, bo byliśmy państwem komunistycznym, więc ten argument nie do końca do nas trafia. No i cóż, tutaj problem jest taki, że dogadać się na nowy cel finansowy będzie w ujęciu globalnym państwom bardzo trudno, a szczególnie w cieniu Trumpa, cieniu, który pada na Baku, cieniu, który sugeruje, że za chwilę jak domek z kart mogą się te porozumienia klimatyczne posypać, bo tak jak powiedziałem, nie tylko sam Trump to zapowiada, ale w dodatku przechodzi do czynów, otaczając się ludźmi dość oryginalnymi, jeśli nie używać sformułowania kontrowersyjnymi, no bo jednak Chris Wright, przypominam, pijący przed kamerami płyn do szczelinowania hydraulicznego, raczej nie będzie miał ochoty pozować na tle turbin wiatrowych lub energetyki solarnej, bo myślę, że też w jego karierze politycznej to nie akurat panele solarne sponsorowały jego obecność w kongresie. Kończąc już wątek trumpistów, antyklimatystów, no tutaj już przechodzimy do takiego tematu bardzo inwestorskiego. No musimy postawić sobie pytanie, co z ESG, czyli tymi nowymi zasadami społecznej odpowiedzialności.
ESG i raportowanie ESG dla pierwszych dużych spółek to jest 2025 rok. Pomysł w zasadzie wywodzi się ze Stanów Zjednoczonych, ale w Europie jest bardzo agresywnie implementowany. Nagrywaliśmy już mnóstwo materiałów na ten temat, również do czego zapraszam, żeby odsłuchać z audytorką, która będzie dokonywać audytów ESG. One będą obowiązkowe, będą niezależnie audytowane, więc nie możemy tutaj mówić o laurkach i będzie trzeba w takich raportach udowadniać co roku działania na rzecz klimatu, bo ten komponent E, czyli energy, jest niezwykle ważny, a jeżeli się nie udowodni odpowiedniej troski o klimat, no to można nawet wypaść z łańcuchów dostaw, bo duże spółki zachodnie mogą nie chcieć kontrahenta, który nie bawi się w ESG, a w zasadzie nie mówimy tu o zabawie, tylko o obowiązku i o takim checkingu tego obowiązku. No i inwestowanie w zgodzie z ESG, tak jak powiedziałem, wywodzi się ze Stanów i no, było takim hitem, ponieważ w latach 2019-2021 wszystkie fundusze ESG notowały niesamowite wzrosty. To się skończyło wraz z atakiem Rosji na Ukrainę w 2022 roku. I cóż, od tego momentu słowo bezpieczeństwo stało się trochę ważniejsze niż odpowiedzialność społeczna, niż ESG i tak naprawdę fundusze ESG zaczęły notować od 3 do 4 punktów procentowych gorsze wyniki niż szeroka ekspozycja na rynek. No ale większość firm takich jak BlackRock, czyli w zasadzie twórca inwestycji związanych z ESG, nadal w to idzie. Ale sam produkt podlega odrobinie korekt. Taką korektą jest przede wszystkim to, że kiedyś do funduszu ESG wrzucano szeroką ekspozycję i w zasadzie wszelkie możliwe aktywa. Dzisiaj one się specjalizują i częściej w takich funduszach ESG mamy na przykład stricte firmy produkujące technologie wychwytywania CO2 albo stricte firmy, które mają nowe technologie związane z wodorem, z elektrolizerami, a nie szeroka ekspozycja, czyli nie wystarczy już inwestować w technologie niskoemisyjne, żeby się znaleźć w takim funduszu. No i proszę Państwa, druga zmiana to jest cykl inwestycyjny, coś co inwestorów bardzo boli. Zwykle mówiono tutaj o tym, że typowy horyzont inwestycyjny, jeżeli inwestor inwestuje w energetykę poprzez fundusz, to jest 5 do 10 lat. No to ten cykl był nieprzypadkowy, bo mniej więcej od 5 do 10 lat trwa budowa dużej elektrowni węglowej, bliżej 5 lat niż 10. No a w tej chwili te fundusze ESG mówią już tutaj inwestorom hola hola, między 10 a 15 lat będzie trwał ten cykl inwestycyjny. No to więc osiągnięcie stopy zwrotu dla inwestora jest trudniejsze, bo ten cykl inwestycyjny się wydłuża, produkt jest mniej atrakcyjny. Nie zmienia to jednak faktu, że dalej giganci w postaci funduszy takich jak BlackRock zamierzają w ESG iść. No ale Trump i jego otoczenie republikańskie bardzo aktywnie podczas kampanii wyborczej w Stanach Zjednoczonych krytykowało ESG.
Bardzo agresywnie twierdząc, że no nie ma szans, żeby to kontynuować podczas administracji Trumpa. No i tutaj mamy zwycięstwo Trumpa i pojawia się pytanie, czy od słów przejdziemy do faktów, czy rzeczywiście obecnie ekipa Trumpa będzie chciała uderzyć w fundusze inwestycyjne, w inwestycje związane z ESG. Mi się wydaje, że ten tryb inwestycyjny przetrwa, tak samo jak przetrwa częściowo pakiet IRA, o którym już wspominałem w Stanach Zjednoczonych. Zmieni się tylko nieco forma i etykietka ESG. Pewnie rzadziej będziemy stosować w Stanach Zjednoczonych tą nazwę w funduszach. Bardziej będzie podkreślane to, że są to fundusze wyspecjalizowane w jakichś technologiach niskoemisyjnych. No i tak jak mówię, typowy horyzont inwestycyjny się zwiększy, ale być może też to też jest trend, o którym warto pamiętać. Coraz więcej funduszy ESG będzie funduszami pasywnymi, ale myślę, że to jako trend rynkowy to przetrwa Trumpa. Podsumowując, moi drodzy, trumpiści, antyklimatyści, możliwe jest wszystko, bo Trump jest znany ze swojej nieprzewidywalności. Ja omówiłem wszelkie związane z jego powrotem na scenę polityczną w Stanach Zjednoczonych, wszelkie istotne i potencjalne informacje dla inwestorów. Jeżeli się zastanawiacie nad tym, jaka będzie przyszłość w gospodarce technologii i inwestycji proklimatycznych, jest to wielki znak zapytania. Na pewno w takiej fazie werbalnej w tej chwili Trump bardzo mocno akcentuje powrót do paliw kopalnych. No ale tak jak powiedziałem, to nie będzie takie status quo sprzed 20 lat, bo za wiele się zadziało, między innymi przy okazji promowania funduszy klimatycznych w formie takiego protekcjonizmu w pakiecie IRA. Za dużo tych inwestycji federalnych dzieje się w okręgach, gdzie rządzą republikanie i politycznie mimo pohukiwania trumpiści nie mogą sobie pozwolić na to, aby uderzać we własny elektorat. Dlatego w mojej ocenie skala zmian przy odchodzeniu przez Trumpa od spraw klimatu będzie mniejsza niż zapowiadają to media. Nie zmienia to jednak faktu, że Unia Europejska, jeżeli chce konkurować ze Stanami Zjednoczonymi ekonomicznie, będzie musiała modyfikować Zielony Ład i swoją politykę klimatyczną, choćby z tego powodu, że Amerykanie są elastyczni i nie nakładają na swój biznes żadnych dat, które byłyby na sztywno związane z redukcją określoną emisji, za co groziłyby kary, jeżeli do tego momentu firmy się nie dostosują. Także dużo większa elastyczność skutkuje dużymi przewagami na rynku firm amerykańskich. Pytanie, czy Europa się otrząśnie? Może.
Bez względu na realne działania trumpistów, wygrana i powrót Trumpa nieco schłodzi głowy w Parlamencie Europejskim, za co trzymamy kciuki, bo zawsze na strefie inwestorów podkreślamy, że transformacja energetyczna i zielona transformacja jest nieunikniona, ale musi być przeprowadzona z głową i z uwzględnieniem potrzeb społecznych, bo chroniąc klimat, nie możemy zapominać o tym, że ludzie muszą mieć za co żyć.